Taka folia to zbawienie dla Twojego domu. Przygotuj miskę średniej wielkości. Dodaj do niej 3 łyżki kawy. Ważne, aby była to kawa mielona. Kawa to tani i ekologiczny produkt, który ma wiele właściwości. Następnie weź garść liści laurowych. Pokrusz je na małe kawałki i dodaj do kawy. Do miski dodaj również małą łyżkę pieprzu. Możesz użyć dowolnego pieprzu. Ważne, aby był mielony. Mieszaj dokładnie do momentu połączenia się składników. Weź folię aluminiową. Użyj nożyczek i odetnij szeroki kawałek. Na tak przygotowaną folię włóż łyżkę wcześniej przygotowanej mieszanki. Dokładnie złóż na części, tworząc zamkniętą torebkę. Najlepiej w prostokąt. Następnie weź wykałaczkę. Zrób małe dziury na jednej ze stron. Umieść torebki na blacie kuchennym, insekty będą unikać tych miejsc. Torebki włóż również do butów. Ten prosty i tani trik sprawi, że pozbędziesz się much, komarów i karaluchów z domu. To sposób na robaki w łazience. Rybiki cukrowe w łazience spotkał chyba każdy. Pokażę Ci, co zastosować, żeby pozbyć się tych niechcianych robaków. Zacznij od przygotowania dzbanka z miarką. Dodaj do niego szklankę wody. Następnie weź trochę alkoholu do dzbanka. Dodaj jedną łyżkę środka dezynfekującego lub denaturatu. Na koniec dodaj kilka goździków. Do tego triku użyjemy także plastikowej butelki. Weź jedną pustą butelkę i przetnij ją na pół. Następnie zrób otwór w nakrętce butelki. Przelej wcześniej przygotowaną miksturę do dolnej części butelki. Teraz zamknij ją tak, jak ja to robię. Następnie dodaj kilka długich wykałaczek do otworu w pokrywie. Taka mikstura to gotowy środek na rybiki cukrowe. Włóż to w miejsce, gdzie najczęściej jest problem z pochłanianiem wilgoci, bo w tych miejscach rybiki pojawiają się najczęściej. Ten środek odstrasza rybiki cukrowe z danego terytorium. Pamiętaj, żeby regularnie wymieniać miksturę, aby utrzymać jej skuteczność. Wlej to do płynu do płukania tkanin. Robię to od lat i ten sposób nigdy mnie nie zawiódł. Dlatego warto wypróbować ten trik. Już Ci pokazuję, jak go wykonać. Do nakrętki wlej płyn do płukania tkanin. Wybierz taki o ulubionym zapachu. Przelej go do dzbanka. Następnie dodaj 1,5 nakrętki alkoholu. Do tych dwóch składników wlej 200 ml wody. Należy wszystko dobrze wymieszać, po czym wlej powstałą miksturę do butelki z rozpylaczem. Dodatkowo możesz wrzucić do niej kilka goździków. Oferują one liczne korzyści dzięki zawartym w nich związkom aktywnym, takim jak eugenol. Mieszankę można pozostawić do namoczenia na godzinę. Wtedy jej składniki wzmacniają swoje działanie. Następnie spryskaj sofę i sypialnię. Będzie wydobywać się z niego przyjemny zapach. Taki środek sprawdzi się również do spryskania wycieraczki przy wejściu do domu.
Dzięki temu zapach będzie unosił się w całym domu przez długi czas. Ten trik jest nie tylko skuteczny, ale także prosty do wykonania z produktów, które prawdopodobnie już masz w domu.
Wrzucam kasztany do wrzątku. W ten sposób robię najbardziej ekologiczny płyn do prania na świecie. Ponadto nie płacę za niego nawet jednej złotówki. Poradzi sobie nawet z najtrudniejszymi do zmycia plamami. Zawsze, gdy znajduję jesienią kasztany, zabieram je do domu. Mają one genialne właściwości piorące. Na początku wrzucamy je do garnka i gotujemy przez 15 minut. Następnie rozcinamy skorupkę i wyciągamy biały miąższ. Wycinam dokładnie łuski. To ważne, jeśli chcesz używać płynu również do prania białych ubrań. Wrzucam je do słoika i zalewam ciepłą wodą. Po 2 godzinach odcedzam kasztany. Wrzucam je do miksera i dolewam szklankę wody. Miksuję dokładnie. Następnie za pomocą sitka odcedzam resztki kasztanów od płynu. Tak przygotowany płyn można przechowywać maksymalnie przez 4 dni w lodówce. Stosujemy go tak samo jak zwykłe płyny do prania. Wlewamy nakrętkę do bębna lub do szuflady pralki. Owoce kasztana pospolitego zawierają saponiny, czyli związki chemiczne o właściwościach pieniących i myjących. Dzięki kontaktowi z wodą saponiny zaczynają się pienić i dlatego rewelacyjnie sprawdzają się podczas prania. Kasztany skutecznie poradzą sobie z plamami z jedzenia, tłuszczu i wszelkich zanieczyszczeń. Przepis na płyn do płukania za 4 zł. Już nigdy więcej nie kupisz go w sklepie. Domowy płyn jest tani, ekologiczny, a ubrania będą miękkie i pachnące. Kostkę szarego mydła zetrzyj na tarce o grubych oczkach. Do dużej miski wlej 4 litry ciepłej wody. Następnie wsyp do niej wiórki mydła. Wymieszaj całość. Mydło ma właściwości oczyszczające i antybakteryjne. Nie zawiera substancji zapachowych, barwników ani konserwantów. Gdy wiórki się rozpuszczą, dodaj do miski sodę kalcynowaną. Można kupić ją w drogeriach. Odmierz pół filiżanki i wrzuć do miski. Soda to naturalny środek czyszczący i wspomagający czyszczenie. Następnie dodaj pół filiżanki sody oczyszczonej. Usuwa ona plamy z tłuszczu, krwi lub ziemi. Do płynu dodaj kilka kropli ulubionego olejku eterycznego. Dzięki niemu pranie będzie pięknie pachnieć. Wystarczy parę kropli. Wymieszaj całość. Gdy mieszanka wystygnie, wlej ją do 5-litrowej butelki. Zwykła butelka po wodzie sprawdzi się idealnie. Płyn będzie można z niej łatwo dozować i przechowywać. Po godzinie mikstura zgęstnieje. To znak, że będzie gotowa do użycia. Taki domowy płyn stosuję do każdego prania. Wystarczy nalać miarkę i wlać do bębna. Składniki w nim zawarte sprawią, że ubrania będą niezwykle miękkie.
Nawet najtrudniejsze do zmycia plamy znikną, a ty nie będziesz już musiał wydawać pieniędzy na drogie płyny do płukania tkanin.
Zalej aspirynę płynem do płukania tkanin. Te dwa produkty wspaniale działają razem, a ty przestaniesz marnować pieniądze na coś, co możesz mieć za pół ceny. A żeby tak się stało, oto co musisz zrobić. Weź 3 tabletki aspiryny. Jeśli masz przeterminowane tabletki aspiryny, to weź właśnie takie. Połóż je na kawałku ręcznika papierowego i zawiń. Rozdrobnij tłuczkiem. Proszek z aspiryny wsyp do dużego naczynia i zalej 2 szklankami gorącej wody. Rozpuść proszek w wodzie, dodaj 3 łyżki octu spirytusowego, następnie 2 nakrętki dowolnego płynu do płukania tkanin oraz 2 łyżki płynu do naczyń. Dolej kolejne 2 szklanki wody, może być zimna. Wymieszaj dobrze i przelej wszystko do butelki. Ja wykorzystałam pustą butelkę po płynie. Zrób otwór w nakrętce otwieraczem do wina. Tak będzie łatwiej korzystać z tego płynu. Możesz też płyn przelać do butelki ze spryskiwaczem. Oto najlepszy produkt do czyszczenia podłóg. Jeśli masz brudne panele, użyj go. Taki płyn usuwa plamy i zabrudzenia, dezynfekuje powierzchnię podłogi. Jednocześnie ładnie pachnie, ale jego zapach odstrasza owady i insekty. Możesz też używać go do mycia podłogi w łazience, a zwłaszcza do czyszczenia okolic toalety. Możesz go używać w każdym pomieszczeniu i cieszyć się czystą, lśniącą podłogą. Już nigdy więcej nie użyjesz płynu do płukania tkanin. Kiedy następnym razem płyn do płukania będzie ci się kończył, zastanowisz się 2 razy, czy kupić nowy. Zaraz dowiesz się, dlaczego zamiast płynu ze sklepu używam tylko tego płynu. Chodzi o skład płynu do zmiękczania tkanin. Wiele substancji jest toksycznych, ale to nie wszystko. Związki powierzchniowo czynne, które odpowiadają za tę niezwykłą miękkość tkanin, mogą uczulać i wywoływać alergie. Taki płyn do płukania tkanin nie jest więc produktem bezpiecznym dla zdrowia. Związki chemiczne w jego składzie nie są też obojętne dla środowiska. Pomyśl następnym razem o tym, kiedy będziesz wyciągał miękkie i miłe w dotyku ubrania i ręczniki. Lepiej więc używać innego płynu. Takiego, który sam możesz zrobić w domu. Wystarczy rozpuścić w wodzie jeden produkt i będziesz miał gotowy płyn do płukania tkanin. Nie jest szkodliwy. Do naczynia wlej 100 ml wody. Wsyp 2 łyżeczki sody oczyszczonej. Wymieszaj, aby soda się rozpuściła. Jeśli zależy Ci na pachnącym praniu, dodaj ulubiony zapach w postaci olejku eterycznego. Kilka kropel wystarczy. I to wszystko. Masz gotowy zamiennik do sklepowego płynu do płukania tkanin. Wystarczy jedna miarka takiego płynu. Wlej go do przegródki w pralce na płyn do płukania. Najczęściej jest to środkowa przegródka oznaczona kwiatkiem. I gotowe. Możesz prać już ubrania bez obaw, że znajdują się na nich uczulające składniki.